Pierwszy raz od dwudziestu lat dostanę za darmo coś od swojego banku, e, a dokładniej obrączkę, którą będę mógł jeszcze więcej kasy wydawać z mojego konta bankowego. I, i tak to wygląda. Taką obrączkę właśnie dostałem. Można na nią płacić do stu złotych. Otwieram, wyjmuję, nakładam na palec i teraz jeszcze mniej kontroluję swoje wydatki budżetu domowego. Wziąłem to tylko po to, żeby to sprzedać potem dalej, nie? No i co? Lecimy. Ola śpi, a ja nagrywam.
Nieprawda.
<laughs> Kierunek Bukareszt, dwudziestego czerwca, piątek, piąteczek piątunio. Co widzowie, dojechaliśmy. Samolot musiał zrobić kółko dookoła lotniska. Nie wiem czemu, bo nie wieje. Może po prostu... O, słuchajcie, nie uwierzycie, co widzę. Trzy samoloty z Izraela stoją tutaj. Najwidoczniej wykorzystają, wykorzystują to lotnisko, żeby po prostu trzymać tutaj samoloty, bo jeżeli oglądacie to w innym momencie niż to nagrywam, to jest wojna generalnie między Iranem a Izraelem. To lotnisko jest naprawdę tyci-tyci. Dosłownie jest tutaj tylko jeden pas do odbioru bagaży. Eee, nie, jest chyba jeszcze jeden przed nami. Ale centralnie wyszliśmy z samolotu i na lotnisku stoją głównie awionetki. Takie tyci-tyci lotnisko. Tak wygląda. No, musicie sami przyznać, że nie jest to e, nic w stylu centralnego portu komunikacyjnego, czy nawet czegoś w ten deseń. Malutkie dosłownie, są tylko cztery punkty, gdzie można dodać bagaże. I to wszystko. Ale budynek wygląda całkiem ładnie w środku. Te moje podśmie, podśmiechujki dotyczące tego, że to lotnisko jest małym lotniskiem, e, są nie na miejscu. No bo to takie zapasowe lotnisko, które jest w sumie bliżej centrum, ale, e, ale jest tylko dla tych tanich linii lotniczych. Widziałem, że tam tylko Wizz Air był teraz. Jeszcze szybki rum po pokoju, no bo czemu nie w sumie. Łazienka taka, lustro, prysznic, wszystko jest na miejscu. E, szafa, szafa ze światłem i jest żelazko. No i co? I łóżko. Jest łóżko, wysokie pomieszczenie i jeszcze jedna czekoladka się ostała. Na potem. Do jutra.
No teraz.
No teraz?
Tak? A czemu nie?
Siemanko widzowie, my już jesteśmy po śniadanku, dwudziestego pierwszego czerwca, najdłuższy dzień w roku. Jesteśmy w Bukareszcie, godzina dziewiąta trzydzieści, zaczęliśmy całkiem wcześniej i właśnie weszliśmy w miejsce, gdzie dzieje się życie. Wy teraz tego nie widzicie, bo jest ranek, ale wieczorami to miejsce tętni życie. Jest to stary, dziewiętnastowieczny pasaż przykryty żółtym dachem. Tyle przeczytałem w Google'ach przed chwilką. Więcej nie wiem o tym miejscu nic.
Idziemy tam? Fajne, fajne, nie? Ciekawe, czy ludzie tu mieszkają albo kiedyś mieszkali. Jesteśmy ospali, jak to rozwiązać, żeby być pobudzonym?
Przysiady.
Będziemy robić przysiady. Ola zaczyna.
Tu?
No?
Tu mogę.
Tak.
I need, I need to wait.
Aha. Dwa, trzy, cztery.
<laughs> Jestem obudzona jest.
More, more. Teraz ja. O. <laughs> O, ja już też się obudziłem. Dobra.
No, jeszcze, jeszcze trzy razy.
O.
No, dobrze.
Dobra.
No i все.
Gotowi.
No.
Zwarci do zwiedzania.
To działa.
Gdzie idziemy?
Polecamy.
Zwarci do zwiedzania, idziemy dalej.
Tak.
Oho! O!
Mulțumesc!
Multumesc.
Oj.
Telespectatori special pentru voi, vloguri din România.
<laughs> Yeah, bad actor. <laughs>
Telespectatori special pentru voi, vloguri din România.
Telespectator something. <laughs> Widzowie, po polsku, no, po polsku bardziej, bardziej łatwiej. Widzowie. Telespektatory. Don't eat my sunscreen. I will, teraz,
Widzieliście, widzieliście jak mnie uderzyła?
teraz I will burn from this side and from this side no.
Dopijamy kawusie i idziemy do parlamentu. Godzina dwunasta zaczyna się nasza wycieczka z przewodnikiem. Wstaliśmy godzinie ósmej, ale jeszcze nic nie zobaczyliśmy. Mieliśmy iść do Muzeum Narodowego, ale było zamknięte, więc poszliśmy na kawkę i tak sobie śpimy i się budzimy. Jedna kawka, druga kawka, to jest trzecia kawka dzisiaj i trochę już się czujemy bardziej pobudzeni, ale to dzięki tym przysiadom.
Not because of coffee.
No? Docieramy do budynku parlamentu w Bukareszcie. Największy parlament w Unii Europejskiej albo w Europie. Patrzcie, jak to wygląda. Jest masywny. Podobno jest tam ponad tysiąc pokoi. I zaraz mamy tam wycieczkę. Będziemy mieć przewodnika po angielsku i o dwunastej zaczyna się nasz tour. Napisali, żeby być dziesięć minut przed czasem i tak będziemy też. Polecam wam kupować jednak bilety wcześniej, jeżeli chcecie zrobić to z oficjalnej dystrybucji, bo na stronie jest napisane, że wystarczy zadzwonić dzień wcześniej, żeby zabukować te bilety. No ja tak zrobiłem. Wczoraj w piątek zadzwoniłem i uzyskałem informację, że nie ma już biletów na cały weekend. Więc jedyną opcją stało wykupienie ich przez Get Your Guide i tam cena jest po prostu dwa razy wyższa niż na e, stronie bezpośrednio, gdybym chciał to kupić na stronie. Właśnie nie można tego kupić na stronie e, budynku parlamentu, można to zrobić tylko mm, w kasach na miejscu, albo właśnie przez tą stronkę, aplikację Get Your Guide. A to też trochę dziwne, że nie ma sprzedaży biletów online. No ale co, taka polityka najwidoczniej tego miejsca. Zaczynamy tour po parlamencie, największy budynek parlamentu w Unii, na świecie nawet. I co? tysiąc sto pomieszczeń, trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. Pierwsze miejsce na świecie pod względem masy. Waży ponad cztery miliony ton, wybudowane tylko z rumuńskich materiałów. Wszędzie marmury. Pięknie to wszystko wygląda, powiem wam, spektakularnie. Niektórzy tego nie lubią, to jest pozostałość po dyktatorze Nicolasie Ceaușescu, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zakończył tą budowę, pomimo tego, że on wcześniej już umarł. No i tak to wygląda. Drugie miejsce na świecie pod względem wielkości. Wygląda spektakularnie. Prawda? Prawda. Agree. No. Pani tutaj przewodnik już dała znać, że jest. Czekamy na resztę grupy. Ktoś się chyba spóźnia. Wycieczka będzie po angielsku. Jest trochę Polaków. Chyba dwie panie są z Szwecji albo z Norwegii, Danii. Taki język mi się w uszy, e, po uszach obił.
Słuchajcie, zaraz przy samym wejściu, jak się wchodziło po schodach już na górną część tego parlamentu, to tutaj, po prawej stronie, znajdował się gabinet numer dwa, gdzie był gabinet żony Nicolasa Ceaușescu, a gabinet numer jeden, czyli głównego dyktatora Rumunii w czasach, e, kiedy Rumunia była pod wpływem Związku Radzieckiego, miał numer jeden i był tutaj. One są obecnie zamknięte, no i zostały też przemodelowane, żeby być dalej wykorzystywane e, dla innych polityków. Co ciekawe, on nigdy tutaj nie urzędował, bo skończył dowód, dowodzenie krajem, zanim ta budowla została ukończona. I te gabinety można oglądać tylko pierwszego czerwca w Dzień Dziecka. A, czyli minęliśmy ten termin, nie zobaczymy tego tym razem, może innym razem, a może wy będziecie mieć farta i przyjdziecie tu pierwszego czerwca i wtedy będziecie mogli tam wejść, zobaczyć, jak to wygląda w środku. Tymczasem idziemy do sali konferencyjnej.
Have the time, uh, the curiosity. On a Monday, twelve o'clock, you went to the Senate website.
To, co teraz widzieliście, to są, to, co teraz widzieliście, to są budynki, które zostały wyburzone, żeby ten pałac, ten parlament mógł powstać. Miasteczko całe zostało tutaj zrównane z ziemią, podobno aż sto tysięcy ludzi trzeba było przesiedlić, były tutaj różne cerkwie, synagogi i domy mieszkalne. I wszystko trzeba było wyburzyć, żeby można było zbudować ten masywny parlament.
Schody, skąd zaczynaliśmy i kierujemy się do wyjścia.
Będziesz chciał to
Siemanko. Jesteśmy w Rumunii, w Bukareszcie i właśnie spotkaliśmy nasz narodowy produkt eksportowy. I nie, nie chodzi mi o paczkomaty, tylko o żabkę, która tutaj się nazywa Fro. I wchodzimy zobaczyć, jak to wygląda. Słuchajcie, idziemy właśnie do cerkwi. Jest sobota. Jest tutaj taki ksiądz, który jest takim, wiecie, top G księdzem, który ma autorytet u wielu osób. I tutaj właśnie jest kolejka osób, głównie kobiety, które czekają, żeby ten ksiądz ich chyba pobłogosławił, to się tak nazywa też. Słuchajcie, zawijamy się stąd, zanim mi zrobią krzywdę. Idziemy stąd, szybko, uciekamy. Słuchajcie, widzowie, nie jest łatwo vlogować, powiem wam, z lasku iść na wakacje.
Please, please.
Powiedziała, że chce zrobić ładne zdjęcia cerkwi. No i co, i robimy ładne zdjęcia cerkwi. Tak to już jest, nie? Nie ma łatwo z instagramerką w życiu.
Please don't.
Nie ma łatwo, zdjęcia muszą być zrobione, nie? Ach.
Please don't move.
Dobra, dobra.
I'm afraid. This is for me. For me it's not łatwo.
Chcesz schodzić, czy nie?
Tak, poproszę.
Słuchajcie, do katedry niestety nam się nie udało dostać. Tam ona jest w tle, z tymi złotymi e, dachami. Ale co ciekawe, przeczytałem właśnie w opiniach w Google, że ta katedra jest w budowie, w renowacji od roku dwa tysiące dziesiątego. To będzie już piętnaście lat. Nie ma tak. Da.
Ah, no,
Muzeum Narodowe Historii Rumunii odhaczone. Byliśmy, widzieliśmy, przeczytaliśmy, pospacerowaliśmy i teraz idziemy na kawę. Ola prowadzi. Tutaj już słychać muzyczkę. Rozpoczyna się sobotni wieczór. Idziemy na kawkę, a potem na jedzonko i chillujemy. Chillujemy, idziemy na pokaz fontan i, i taki plan na resztę dnia. Godzina dziewiętnasta, zatrzymaliśmy się na szamkę i wpadliśmy do knajpy, która się nazywa Carcubere. Jest to klasyczna neogotycka knajpka, która znajduje się w samym centrum Bukaresztu. Jest tutaj mnóstwo ludzi, lepiej robić rezerwację wcześniej, my jej nie mamy, ale udało nam się tutaj jakoś znaleźć stolik. A dlaczego jest tak dużo ludzi? Bo jest to już kultowa knajpa, gdzie serwują typowe rumuńskie jedzenie. A przede wszystkim w środku jest ślicznie. Wchodzimy przez stare drzwi, drewniane stare drzwi i w środku wita nas taki widok. Czy wy kiedykolwiek byliście w takim miejscu? Widzieliście kiedykolwiek coś takiego? W jakiejkolwiek knajpie?
Słuchajcie, to miejsce ma ponad sto pięćdziesiąt lat. Założone w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, jeżeli dobrze pamiętam. Nieprzerwanie od stu pięćdziesięciu lat jest w tym samym miejscu. Ja sobie zamówiłem golonkę, będę w ogóle pierwszy raz w życiu jeść golonkę, a Ola sobie zamówiła kaczkę. Kaczka taki kurczak, tylko że droższe. Eee, to po prostu jest restauracyjny kurczak, zamiast sprzedawać kurczaka, sprzedadzą ci kaczkę. A jak będzie go z golonką, no zobaczymy. Jestem trochę taki sceptyczny, ale jest to specjalność kuchni, więc mam nadzieję, że będę zachwycony. A sądząc po opiniach tego miejsca, będę. sześćdziesiąt sześć tysięcy opinii w Google, chyba średnia ocena cztery sześć, to mówi samo za siebie. No i zawijamy się stąd. Wychodzimy, wracam do Oli. Zamówiliśmy sobie też lemoniadki i Coca-Colę jakąś, żeby w trakcie czekania na jedzenie móc sobie popijać pół godziny. Taki jest czas oczekiwania teraz, ale jest dziewiętnasta, czyli jeszcze nie zaczęła się godzina, o której ludzie schodzą się do knajpek. A więc może mamy trochę farta, może nie. Godzina dwudziesta pierwsza, idziemy dalej. Idziemy na pokaz fontan i tam też się widzimy. Siemanko! Hey! I have no idea what this is about, but I like it.
Ja też nie wiem.
Mamma mia! Hejo, jesteśmy w metrze. Jesteśmy w rumuńskim metrze. Idziemy właśnie na pokaz fontan. Trochę nam się wszystko przedłuża, bo poszliśmy właśnie do centrum miasta. Odkryliśmy nowe centrum miasta. Jutro tam wrócimy. A teraz metro, kierunek Placa Urania i pokaz fontanny. Chyba właśnie przyjechało metro. Chyba właśnie przyjechało metro. Czy zdążymy? Nie zdążymy. No cóż. Następnym razem. O, nie ma tu za dużo miejsca, powiem wam tak. Nie ma tu za dużo miejsca. A może, o, wejdziemy, zdążymy. Hej, babe, come in. Słuchajcie, zdążyliśmy, wchodzimy do metra jakby nigdy nic. Chyba ktoś zobaczył, że czekamy po prostu, więc jesteśmy już w środku. I kończę nagrywać, żeby ludzie się na mnie dziwnie nie patrzyli, co za typ chodzi z kamerką po metrze. Widzimy się na pokazie fontann. Siemanko! O! <laughs> Dobra, nie zamoczę głowy. Myślałem, że uda mi się zamoczyć. Byliśmy tutaj pół godziny wcześniej, bo myśleliśmy, że to zaczyna się o godzinie dwudziestej pierwszej.
Nawet tyle. Ja myślałam tak, bo ty powiedziałeś.
Tak było, bo ja tak powiedziałem. Bo ja tak zapisałem w naszym planie, ale to po to, żeby tutaj być przed czasem, żeby zająć dobre miejsce.
Aha.
Wiecie, nie znałem okolicy, dlatego po prostu chciałem tu być przed czasem, żeby wszystko sobie dobrze rozplanować, zaplanować. Tak, tak, nawijam makaron na uszy.